W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Na właściwą drogę skieruj mnie. Maryjo, Matko moja, spojrzyj na mnie. Z Jezusem błogosławcie mnie. Od wszelkiego złego, od wszelkich złudzeń, od wszelkich niebezpieczeństw zachowajcie mnie. Amen. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Pokój i dobro. Dzisiejszy dzień naszych rekolekcji nosi tytuł Tajemnicza wymiana. Zdaję sobie sprawę, że wiele tutaj mówimy o nawiązywaniu relacji z Maryją, o poznawaniu Maryi. Dla kogoś to tak naprawdę może wcale nie być takie łatwe, bo to nie jest oczywiste, że ja zapragnę, powiem i to się już dzieje. Ta relacja z Maryją jakoś się w moim życiu zaczyna nawiązywać, zacieśniać. Tak naprawdę jest to długi proces, potrzebujący wielu spotkań, potrzebujący czasu, potrzebujący różnych sytuacji razem przeżytych. I ja, kiedy właśnie poznawałam Maryję, doświadczałam tego, że odkrywałam, że ja nie potrafię jej kochać, że ja chcę ją lepiej poznawać, ale mam możliwości słabe i ograniczone. I taka się czułam trochę bezradna i miałam wrażenie, że to chyba nie dla mnie ta droga. Takie zwątpienia mnie ogarniały, więc jeżeli w tobie się coś takiego rodzi, to wiedz, że to się zdarza i to jest całkiem normalne i nie należy się poddawać, nie należy ustępować, tylko trzeba kroczyć dalej. I wiecie, z pomocą przyszło mi zdanie, które Maryja wypowiedziała w Fatimie. Mój syn pragnie, bym była bardziej znana i kochana. Maryja w tym zdaniu mówi o tym, jakie jest pragnienie Jezusa. Że to Jezus pragnie, abyśmy my bardziej poznawali Maryję i abyśmy bardziej ją kochali. I wtedy przyszło mi takie natchnienie, żeby to właśnie Jezusa poprosić o to, żeby On we mnie kochał Maryję. I kochani, jest ogromną radością Jezusa, żeby właśnie to zrobić, żeby pomagać Tobie kochać Maryję. A więc ta tajemnicza wymiana, która ma się w nas dokonać, polega na tym, że to nie Ty swoją siłą, swoją mocą i swoją miłością kochasz Maryję, bo to jest za mało. Ona zasługuje na o wiele więcej. Ale to Jezus, który jest w Tobie, On swoją miłością kocha Maryję, a z kolei Maryja w Tobie, w Twoim sercu kocha Jezusa. Wystarczy się na to zgodzić i zacząć doświadczać owoców owej tajemniczej wymiany.
Ta przygoda wejścia w posłuszeństwo Panu Bogu skutkuje tym, że zaczynamy myśleć tak, jak myśli Pan Bóg, robić to, co Pan Bóg by zrobił. Innymi słowy, zadajemy sobie zawsze pytanie, co zrobiłby Pan Jezus na moim miejscu? Co powiedziałby Pan Jezus na moim miejscu? Możemy powiedzieć, że na tej drodze dokonuje się jakaś tajemnicza wymiana serc. Szczególnie kiedy powierzamy się Matce Bożej, zaczynamy odczuwać w sobie, że ważniejsze dla nas staje się to, co Matka Boża by zrobiła, jak ona by reagowała w tym momencie. Czasem zadajemy sobie takie pytanie w życiu, a co zrobiłby mój tata w tym momencie? Co zrobiłaby moja mama? Jak by zareagowała? Mamy jakieś przykłady autorytetów. Natomiast jeżeli powierzamy się Bogu, nasze serce, możemy powiedzieć tak, że zaczyna bić w rytmie serca Jezusa Chrystusa, a to serce zawsze jest zjednoczone z sercem Jego Matki. I do tego jednego rytmu serc dołącza się nasze serce. Jest to przymierze trzech serc. Przymierze serca Jezusa, serca Maryi i pomiędzy nimi jest nasze małe ludzkie serce, które bije w różnym rytmie. Czasem w rytmie tego świata, czasem w rytmie dyskoteki, czasem jeszcze w zupełnie innym rytmie. Zaproszeni jesteśmy do tego, aby nasze serce biło w rytmie serca Matki Bożej. Tajemnicza wymiana naszych serc. Chcemy, aby nasze serca były napełnione myślami, uczuciami, pragnieniami Maryi, a tym samym wierzymy, że są to uczucia, myśli i pragnienia Jezusa Chrystusa.
Muszę wam się przyznać, że kiedy myślę o wymianie serc, to poza skrzywionymi przez film Apokalipto <laughs> Mela Gibsona skojarzeniami od razu wędrują moje myśli do księgi Ezechiela, do 36 rozdziału tej księgi, kiedy Pan mówi: obmyję was, dam wam serce nowe i nowego ducha osadzę w was. Usunę z waszego ciała serce kamienne, a dam wam serce czułe. I chyba czujemy, że to nie do końca chodzi o wyrywanie komuś serca i wszywanie nowego. Jest to operacja duchowa. Ale czym było serce dla Semitów? Jak oni czytali ten tekst? Może być w nas takie skojarzenie ze współczesną kulturą, która serce ogniskuje tylko na uczuciach, że jeśli Pan da nam serce czułe albo z ciała jeszcze, o właśnie, jeśli sobie powiemy jeszcze dam wam serce czułe, no to w ogóle, prawda?
Takie pełne uczuć, miłości, takiej gorejącej. Nie, nie, nie. Dla Semitów serce to było miejsce raczej myślenia, rozumowania, ale też poznania czy wartościowania. Takie serce, które słyszy, rozumie, poznaje, wiecie, rozkmini w jedną sekundę to, co się wydarzyło. I teraz pomyślcie w tym kontekście o scenie zwiastowania. Do Maryi przychodzi anioł i mówi, że zostanie matką Syna Bożego. W ogóle jaka abstrakcja. Ja rozumiem, że my dzisiaj już to czytamy sobie jako taki chłodny, płynny tekst. Zostaniesz matką, a zgodzi się, wiadomo, prawda? No, <laughs> znamy to. Ale odetnijcie sobie to, co już wiemy. Przychodzi anioł do Maryi i mówi, że zostaniesz matką Syna Bożego. Przecież to się nie mieści w niczym. Nie mówiąc o głowie, sercu, w niczym to się nie mieści. A Maryja mówi, no to niech mi się stanie. Kto miał takie serce, które rozumiało, poznawało od razu w locie myśli Pana Boga, które było gotowe na te myśli, które przerastają nasze serca i nasze głowy. Jak wiele razy w naszym życiu jest tak, że wola Boża, czyli to, co dzieje się w naszym życiu, przerasta nas i mówimy, nie, no to jest w ogóle jakiś głupi pomysł. Maryja powiedziała, jestem niewolnicą, jedziemy. Wymiana serc, to znaczy otrzymanie takiego serca, które jest gotowe wypełnić każdą wolę Bożą, które ją czyta i wypełnia. Nie zadaje zbędnych pytań. Jestem niewolnicą i tyle.
Kochani, tajemnicza wymiana. Chciałbym się z Wami podzielić dzisiaj takim doświadczeniem. Mówiłem Wam w piątym dniu o tym, że słowa oto Matka Twoja, oto Syn Twój stały się dla mnie takimi najważniejszymi, takim źródłem szczególnych jakichś łask. I chciałbym się z Wami dzisiaj podzielić tym, jak Pan Bóg jeszcze odkrył przede mną takie drugie dno tych słów. Wcześniej rozumiałem, że Pan Jezus daje mi w tych słowach oto Matka Twoja Maryję za matkę, że On mi daje dar swojej mamy, żebym ją przyjął, żebym ją uznał, że to jest moja. Natomiast miałem takie przeczucie, że w tych słowach jeszcze coś się ukrywa, że to nie wszystko. I rozważałem, i kontemplowałem, przyglądałem się. I w pewnym momencie przyszło do mnie takie rozumienie. Później odnalazłem potwierdzenie tego rozumienia w różnych tekstach, książkach. Mianowicie, że Pan Jezus ma w swoim sercu wielką miłość do Maryi. I że ta miłość nie umiera na krzyżu. Słowo Boże mówi, że miłość nigdy nie ustaje, miłość nie umiera. I takie pytanie się pojawiło, co się stało?
z miłością Jezusa do Maryi w momencie, kiedy On umiera na krzyżu? Przecież ta miłość nie umiera razem z Nim, ona musi trwać. Jak ona trwa? Gdzie? Przez kogo? I wtedy przyszło rozumienie i odpowiedź, że miłość Jezusa, że Jezus w tych słowach oto matka Twoja nie tylko przekazuje mi dar swojej matki, ale przekazuje mi też dar swojej miłości do Maryi. Jezus daje mi swoją miłość do Maryi. Ona, ta miłość Jezusa do Maryi, znajduje kontynuację, przedłużenie w sercu umiłowanego ucznia. Dlatego Jezus może powiedzieć o nim: oto syn Twój, ponieważ jest w nim miłość syna Maryi. A tym synem jest tylko Jezus. Miłość Jezusa żyje w Janie i dlatego Jezus może powiedzieć: to jest syn Twój, bo On Cię kocha miłością moją. I tym jest właśnie dla mnie ta droga oddania. Nie ma we mnie najmniejszego lęku, że oddanie się Matce Bożej może przysłonić mi Pana Jezusa. Jest to dla mnie jednym z największych nieporozumień, jakie można wypowiedzieć, ponieważ oddanie się Matce Bożej to jest nic innego jak kochanie Maryi miłością Jezusa. Już nie ja żyję, ale żyje we mnie Jezus, który kocha swoją matkę. Nigdy żaden syn nie kochał tak bardzo swojej matki jak Jezus. To jest najlepszy syn i dlatego ja też chcę być takim synem. Ja też chcę być takim dzieckiem, które bardzo kocha tą matkę, którą sam Bóg mi dał. I to jest właśnie ta droga. Droga, żeby kochać Maryję sercem Jezusa, a dzięki Maryi kochać Jezusa jej sercem. O to tak mistycznie, duchowo chodzi w tej drodze. I dlatego jest ona tak piękna i owocna. I dlatego nie ma się czego bać, że tutaj może nam ona cokolwiek przysłonić. To jest miłość. Bóg jest miłością. Bóg kocha Maryję i Bóg pragnie, żebyśmy kochali ją tak jak On. I to o to tu chodzi. Bardzo Wam dziękuję za ten dzień rekolekcji. Pozdrawiam Was i do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Szczęść Boże.